Tak jak pan doktor Zeliaś prezentował schemat, za chwilę będziemy dyskutować po tym najbliższym wykładzie, jak poprowadzić hipotermię terapeutyczną w oddziałach kardiologii dla chorych poddawanych pierwotnej plastyce, ale też Państwo musicie być jakby przygotowani dla tych chorych, których nie będziemy kwalifikowali do leczenia inwazyjnego, aby na oddziałach intensywnej terapii stosować niezależnie od kardiologii inwazyjnej. Ten referat będzie dedykowany doświadczeniom kardiologów inwazyjnych i będzie właśnie omawiał to, co już zostało wykonane, też nie na Manhattanie, ale w Krakowie, i pokażemy Państwu pierwsze nasze wyniki z leczenia chorych w Krakowie i zespół doktor Depuka, doktor Barbara Zawiślak, doktor Saleh Arif szkolili się w Lublanie. Tam mamy zaprzyjaźnionego kardiologa, który jest równocześnie anestezjologiem, Marko Nocz, i tam zespół przebywał kilka miesięcy, żeby w pełni pojąć tą technikę, no i udało nam się w czerwcu uruchomić.
Bardzo prosimy, doktorze.
Szanowni Państwo, ja mam ogromny zaszczyt przedstawić Państwu nasze pierwsze doświadczenia z zastosowania hipotermii terapeutycznej u pacjentów po nagłym zatrzymaniu krążenia, którzy byli przyjęci do naszego oddziału, oraz również doświadczenia kolegów ze szpitala Jana Pawła drugiego. Ten slajd Państwo już widzieli w prezentacji pana profesora Dudka, ja tylko chciałem przypomnieć, jako że jest to ostatnia prezentacja, tak naprawdę dlaczego się tutaj spotykamy. cztery procent pacjentów po nagłym zatrzymaniu krążenia ulicznym, pozaszpitalnym dożywa do wypisu, natomiast jeżeli jest to wewnątrzszpitalne zatrzymanie krążenia, mamy, to, mamy siedemnaście procent pacjentów, którzy mm, są wypisywani. Oczywiście to, o co dalej walczymy, to jest ich stan neurologiczny, czyli to, co możemy jeszcze poprawić. Przeżycie, samo przeżycie oczywiście nie oznacza dobrego stanu neurologicznego i dwa główne badania, które pokazywał pan doktor Krawczyk już tutaj, czyli badanie Haka i badanie Bernard, w dwa tysiące drugim roku udowodniły już znaczną, znaczną poprawę po zastosowaniu hipotermii w outcome neurologicznym tych pacjentów. I tak jak pan doktor mówi, powiedział, number needed to treat wynosi około sześciu pacjentów, to jest bardzo mało. Dlatego też w dwa tysiące trzecim roku wprowadzono po raz pierwszy hipotermię u pacjentów jako standard leczenia, u pacjentów po nagłym zatrzymaniu krążenia z przywróconym rytmem, w, najczęściej w wyniku zatrzymania krążenia w wyniku migotania komór, i powinni oni być schładzani przez dwanaście do dwudziestu czterech godzin do temperatury trzydzieści dwa do trzydziestu czterech stopni. Oczywiście y, takie schładzanie może być też celowe w przypadku pacjentów o innym mechanizmie zatrzymania krążenia lub w przypadku wewnątrzszpitalnego zatrzymania krążenia.
I ten schemat wszyscy bardzo dobrze znamy, czyli schemat resuscytacyjny i on już tutaj ujmuje jak gdyby hipotermię jako tak naprawdę podstawę też leczenia pacjentów po nagłym zatrzymaniu krążenia. My, tak jak pan profesor Dudek, po naszym kilkumiesięcznym pobycie w Lublanie, także w współpracy z zespołem pana profesora Żmudki, pana docenta Drwiły, uzgodniliśmy nasz wspólny schemat postępowania, który w czerwcu został wprowadzony w Instytucie Kardiologii do postępowania. I y, y, hipotermii terapeutycznej są poddawani pacjenci po nagłym zatrzymaniu krążenia niezależnie od mechanizmu, czy to było migotanie komór, czy częstoskurcz komorowy, czy asystolia, czy rozkojarzenia, rozkojarzenie elektryczno-mechaniczne, którzy po skutecznej reanimacji nie mają powrotu świadomości, ich Glasgow Coma Scale jest poniżej ośmiu. Tak naprawdę brak bezwzględnych przeciwwskazań. To, o czym mówiliśmy tutaj od początku, to są oczywiście względne przeciwwskazania, czyli inne przyczyny, które mogą być, inne pozasercowe również przyczyny nagłego zatrzymania krążenia, ale także tak naprawdę odwracalne przyczyny, tak jak przyjęcie leków działających depresyjnie na ośrodkowy układ nerwowy, uraz głowy, udar mózgu, czy też wstrząs kardiogenny, ciąża, arytmie oporne na leczenie, ciężkie uogólnione zakażenie bądź jakakolwiek koagulopatia w wywiadzie. Hipotermia ma swoje fazy, to są cztery główne fazy. Po pierwsze indukcja, czyli wprowadzenie pacjenta w hipotermię terapeutyczną. Dla nas aktualnie granicą są cztery godziny od przywrócenia czynności, która daje nam tętno. Oczywiście im krócej od przywrócenia do wprowadzenia indukcji, tym lepiej. Ale to, co pokazywał pan doktor w trakcie swojej prezentacji również, Zeliaś, w trakcie której można pozwolić na diagnozę innych przyczyn okołosercowych, to wszystko się można, można, może się zmieścić w tych granicach czterech godzin. Później pacjent jest oczywiście podtrzymywany w hipotermii przez dwadzieścia cztery godziny w temperaturze trzydzieści dwa do trzydziestu czterech stopni. Następnie jest faza biernego ogrzewania, tutaj bardzo ważna i tak naprawdę teraz zaczynają się też bardzo ważne fazy. Sama hipotermia jest bardzo ważna ze względu na to, że w ciągu tych czterech godzin, w których zaczynamy hipotermię, zaczynają się też procesy metaboliczne, które prowadzą do uszkodzenia centralnego systemu nerwowego, stąd te cztery godziny. Ale też kolejnym czynnikiem uszkadzającym pomimo prawidłowo przeprowadzonej hipotermii jest hipertermia z odbicia. Dlatego też pacjenta należy biernie powoli ogrzewać, do, nie więcej niż do pół stopnia na godzinę, a także utrzymywanie temperatury do trzydziestu siedmiu stopni przez kolejne doby. Istnieje kilka metod, tak jak pokazywał pan doktor Krawczyk, tutaj zarówno nieinwazyjne, czyli okładanie pacjenta woreczkami z lodem, koce chłodzące, bloczki chłodzące z wypełnione hydrożelem. To, co my stosujemy, to jest szybka infuzja dożylna zimnych płynów do żył obwodowych, najczęściej do centralnych, bo mamy taką możliwość. Ewentualnie płukanie jam ciała, pęcherza moczowego albo krążenie pozaustrojowe. Szybka infuzja oznacza jak najszybsze przetoczenie ilości płynów, które Państwo wyliczą z wagi pacjenta tak naprawdę. Do tej pory w okresie od czerwca do października dwa tysiące jedenastego roku mieliśmy czternastu pacjentów w Instytucie Kardiologii, którzy wstępnie spełniali kryteria kwalifikujące do zastosowania hipotermii terapeutycznej. U ośmiu z nich wprowadzono, ośmiu z nich wprowadzono w hipotermię z zastosowaniem indukcji wewnątrznaczyniowej, czyli przetoczenia szybkiego zimnych płynów. U dwójki pacjentów w szpitalu tutaj imienia Jana Pawła drugiego podtrzymywanie hipotermii było z zastosowaniem systemu CoolGuard trzy tysiące. W, u szóstki pacjentów z hipotermii nie zastosowano ze względu na istnienie kryteriów wykluczających, tak jak wstrząs kardiogenny, okazało się, że powyżej sześciu godzin było zatrzymanie krążenia, podejrzenie krwawienia śródczaszkowego. I to, co Państwo już też widzieli, to była pierwsza pacjentka, której pod, którą poddaliśmy y, terapeutycznej hipotermii w szpitalu uniwersyteckim. Była to czterdziestoczteroletnia kobieta bez wcześniejszego wywiadu w kierunku choroby niedokrwiennej serca, natomiast jedynie co wiedzieliśmy było, że była palaczką tytoniu. Do zatrzymania krążenia doszło oczywiście w warunkach ulicznych. W początkach czerwca pacjentka była operowana z powodu ropnia około, okołowyrostkowego i została wypisana do domu w stanie dobrym. W dwa tygodnie później doszło do ulicznego zatrzymania krążenia w mechanizmie migotania komór. Czas od zatrzymania do uzyskania y, powrotu krążenia to około dwanaście minut. Była skutecznie zdefibrylowana, zresuscytowana. Przy przyjęciu chora była nieprzytomna, zaintubowana, z ciśnieniami sto na sześćdziesiąt, tętno około stu, Glasgow Coma Scale siedem. W związku z jej wiekiem, czterdzieści cztery lata przypomnę, wykonaliśmy test ciążowy, który okazało się, że z moczu był dwukrotnie dodatni. W związku z tym, jako że mamy taką możliwość, szybciutko poprosiliśmy ginekologa na konsultację, który wykonał U S G jamy brzusznej, w którym stwierdziliśmy dosyć dużego mięśniaka macicy, natomiast wykonane już równolegle w międzyczasie beta H C G z krwi nie potwierdziło, nie potwierdziło obecności ciąży. Test był po prostu fałszywie dodatni. I koronarografia pacjentki wykonana, o, przepraszam, prawa tętnica wieńcowa, która jest prawidłowa, i lewa tętnica wieńcowa. W odcinku środkowym, na drugim odcinku zwężenie około siedemdziesiąt procent z napływem obwodowym zupełnie prawidłowym T I M I trzy. W związku z tym decyzją operatora zdecydowano o tym, żeby odroczyć zabieg angioplastyki, wprowadzić pacjentkę w zabieg, w hipotermię terapeutyczną oraz ewentualnie w trybie planowym wykonać zabieg angioplastyki. W badaniu echokardiograficznym stwierdzono hipokin-, akinezę bez cech blizny koniuszka lewej komory ściany przedniej, przedniej części przegrody z frakcją wyrzutową czterdzieści procent. Zaburzenia kurczliwości na ścianie przedniej w badaniu echokardiograficznym. Pacjentka otrzymała oczywiście aspirynę w dawce trzysta miligramów, a także w dawce podtrzymującej siedemdziesiąt pięć miligramów. Utrzymywana była cały czas na wlewie dożylnym niefrakcjonowanej heparyny według A P T T i otrzymała prasugrel zgodnie z redu-, ze zredukowaną, em, dawką pięć miligramów, ponieważ ważyła poniżej sześćdziesięciu kilogramów. Dlaczego prasugrel? Klopidogrel ze względu na swój metabolizm oraz ze względu na swoje, swój szlak przetwarzania w organizmie w trakcie wprowadzania w hipotermię niestety nie działa, dopóki pacjenta nie ocieplimy z powrotem. Prasugrel tego efektu nie ma, w związku z czym my stosujemy u naszych pacjentów prasugrel.
Pacjentka uzyskała szybkie wkłucie centralne, przetoczenie dwóch litrów zmrożonej do czterech stopni soli fizjologicznej, następnie była obłożona lodem, jak Państwo widzieli na zdjęciu. Sedacja i hipotermia do trzydziestu dwóch do trzydziestu czterech stopni, monitorowanie temperatury głębokiej poprzez czujnik znajdujący się w cewniku Foleya. Powrót do normotermii, wybudzona, ekstubowana, bez deficytów neurologicznych, stan hemodynamiczny stabilny i zaplanowano angioplastykę gałęzi międzykomorowej przedniej. W kontrolnej koronarografii, jak Państwo widzą, tak naprawdę tego zwężenia w gałęzi międzykomorowej przedniej już nie stwierdzono, w związku z czym zakwalifikowano pacjentkę do leczenia zachowawczego. Po miesiącu pacjentka była poddana kontroli, w teście wysiłkowym klinicznie, elektrokardiograficznie ujemna, w badaniu echokardiograficznym prawidłowa frakcja wyrzutowa lewej komory i bez ubytków neurologicznych, a to jej badanie echokardiograficzne po miesiącu od wypisu. Drugi pacjent, pięćdziesięciopięcioletni mężczyzna z wywiadem choroby niedokrwiennej serca, z nadciśnieniem tętniczym, po nieskutecznej próbie udrożnienia gałęzi okalającej cztery lata temu. Przy przyjęciu tego nie wiedzieliśmy. Pacjent niestety był, jak się okazało, kierowcą autobusu M P K. Do zatrzymania krążenia doszło w dosyć nietypowych okolicznościach, ponieważ miał on stłuczkę jako autobus i wezwał pogotowie, ponieważ jeden z pacjentów był ranny. W międzyczasie on zatrzymał się. W związku z tym pogotowie było bardzo szybko, ale przystąpiło do zaopatrywania nie pacjenta rannego w wyniku wypadku, a, a kierowcy autobusu. Skutecznie zdefibrylowany, przy przyjęciu do pracowni hemodynamiki nieprzytomny, zaintubowany, a oto jego koronarografia. Prawa tętnica wieńcowa i lewa tętnica wieńcowa po lewej stronie z zamkniętą gałęzią okalającą. Wykonano skuteczną próbę udrożnienia z otwarciem tego naczynia. Państwo widzą, naczynie po angioplastyce balonowej udało się zupełnie otworzyć. W badaniu echokardiograficznym powiększona lewa komora, akineza bez cech blizny ściany tylnej z tendencją do bliznowacenia jedynie segmentu podstawnego ściany dolnej i hipokineza pozostałych ścian. Frakcja wyrzutowa około dwadzieścia pięć procent, w związku z czym uznano, że było to nagłe zatrzymanie krążenia w mechanizmie migotania komór na podłożu kardiomiopatii niedokrwiennej. A to badanie echokardiograficzne pacjenta przy przyjęciu. Otrzymał on standardową w naszym protokole terapię z prasugrelem w dawce dziesięć miligramów, jako że ważył powyżej sześćdziesięciu kilogramów. I tutaj przetoczenie dwa i pół litra zmrożonej soli fizjologicznej, sedacja, po czterech dniach ekstubowany, bez deficytów neurologicznych i u pacjenta zaplanowano oraz wszczepiono urządzenie I C D.
Po miesiącu w próbie wysiłkowej, klinicznie elektrokardiograficznie również ujemnej, frakcja wyrzutowa również dwadzieścia pięć procent i deficytów neurologicznych nie stwierdzono. Kontrola echokardiograficzna po miesiącu. I dziękuję Państwu za uwagę.
Doktorze, a co z tymi pozostałymi pacjentami?
E, ośmiu pacjentów, których zostało wprowadzonych w hipotermię terapeutyczną w Instytucie Kardiologii. Czterech pacjentów przeżyło, wyszło do, do domu na własnych nogach bez deficytów neurologicznych. Dwoje pacjentów zmarło, dwoje pacjentów ma deficyty. Czyli mamy skuteczność około pięćdziesiąt procent, tak zgodnie z tym, co badania. Oczywiście grupa jest za mała, żeby cokolwiek wnioskować jeszcze.